Partnerem programu jest firma Diadom Okna i Drzwi Białystok. Przemysław Serosiek, Dzień Dobry Podlaskie i...
Kamil Skate, wszystko o podlaskiej okręgówce.
A jak Państwo widzicie, nagrywamy materiał pierwszego kwietnia, więc będziemy oczywiście mówili o Legii Warszawa.
No, akurat tak, można byłoby przyjść nawet w białej... Nie, nie można by było, nie. To nawet w Prima Aprilis nie przychodzi przez gardło, dlatego rozmawiajmy o Jagiellonii i na tym się skupmy.
Dobrze. Dobrze, to skoro nie o Legii, to chociaż o Lechii pogadajmy.
No, tam też e, zaskoczyła mnie bierna postawa naszych zawodników, e, a przede wszystkim taka opieszałość, brak zdecydowania i, i brak świeżości, co może kompletnie dziwić, bo Jagiellonia nie wyglądała jak zespół, który byłby wypoczęty, zespół, który w jakikolwiek sposób te, w cudzysłowie, wakacje w środku sezonu naprawdę odpoczął, a jakby ciężko pracował.
Zask- zaskoczyła cię?
I to, to mnie najbardziej zaskoczyło.
Ja miałem wrażenie, że tam bramkarze urządzili sobie rozrywkę, który z nich zrobi głupszy błąd, bo najpierw to, ta, ta próba wybijania piłki przez Abramowicza na raty, taka ni w pięć, ni w dziesięć.
Tak.
Przyznam szczerze, że kiedy jak oglądałem chyba mecz Motoru, Motoru Lublin, z, nie pamiętam, z Legią chyba grał, tak? To tam były takie bramki, piłki z gatunku piłkarskie jaja.
Nie, to tam to już jest to skrajne piłkarskie jaja i tutaj mogły być skrajne piłkarskie jaja w wykonaniu bramkarza Lechii Gdańsk i jego obrońcy oczywiście.
A gdy, gdyby Blasz... Tak, gdy, a w, nasz bramkarz też, gdyby Blaszek trafił ślizgiem, wybił, to Bobek, przepraszam, Tomasz Bobek.
To, nie, no to, to, to tak, ale tutaj to już wiadomo, bawio, bawionko Szczęsnego można powiedzieć, tylko w troszeczkę e, słabszej postaci, bo Szczęsnemu z, wychodzą rzeczy i ostatnio też taka rzecz wyszła.
To takie rzeczy wychodzą.
A co do samego meczu, no to nie, nie chcę się nad kimś pastwić, bo wiadomo, ten mecz no, był słaby, my mieliśmy swoje okazje, których nie potrafiliśmy wykorzystać, nie byliśmy dokładni. No ale jeżeli szukamy zastępstwa dla Afimico Pululu, to nie może być to napastnik, który strzela sam sobie bramki, bo
No właśnie chciałem powiedzieć, że przy jak padła ta bramka, to pomyślałem sobie od razu o tobie, o zmianach minutę wcześniej wszedł Fadiga i od razu osiągnął niebywały efekt. Dokładnie minutę wcześniej przed stratą bramki.
no, czu, czuję flashbacki z meczu z Mladą Bolesław w Czechach, tam też Fadiga wszedł i od razu nabroił, no i tutaj, to zresztą nie tylko tam, bo to już nie jednorazowa akcja, ale wszedł, zgubił krycie, zmarnował dwie, później zmarnował dwie sytuacje stuprocentowe. Jeżeli zawodnik dostaje piłkę pod nogi i na tym poziomie nie potrafi jej przyjąć, odbija się mu jak od drewna, no to trzeba szczęścia szukać w okręgówce, bo tam to chociaż usłyszy, co będą mieli do powiedzenia o nim kibice. Głośniej, dosadniej i, i, i w słowach mocno niecenzuralnych, no ale Trudno mi zrozumieć, jak, jak, jak możliwe jest, że w takim klubie jak Jagiellonia Białystok jest tak skrajny przeskok od pierwszego do drugiego napastnika, no bo Pululu to jest, no wiadomo, czołg, taran, człowiek sam w sobie skuteczny i tak dalej. Wiadomo, że już zespoły też go poznają, znają, wiedzą jak, co trzeba robić, żeby go zatrzymać. Już jest jemu też trudniej, co nie dziwi, bo jakby normalny zespół, normalny dział analityczny wyciąga wnioski, no ale e, szkoda, że w przypadku Fadigi nie lekceważą go skrajnie, jeszcze z każdym meczem coraz bardziej skrajnie nie lekceważą go, bo może by wtedy coś udało mu się strzelić, a w tym momencie strzela, ale samobuje, które kosztują nas kolejne punkty.
No i tak się zastanawiam nad jedną rzeczą, czy ja chcę, żeby w następnym meczu trener Siemieniec dokonywał zmian z ławki. Bo tak dokonał tych zmian z ławki, Semeda, Edi Semedo też wszedł na boisko. Nie mam w sumie pretensji o, to jego, o ten jego ostatni strzał, ale
Ja, ja w gruncie rzeczy nie wiem, na czym to polega i jest to problem, który jest od wielu, wielu kolejek ten sam. Te zmiany sporadycznie cokolwiek nam dają. Ci, ci zawodnicy, jakieś, nie, nie wiem, czy nietrafione wybory, czy oni się spalają, czy po prostu to wynika z, no, z, no nie wiem, naprawdę ciężko mi to wytłumaczyć, ale my mamy brak umiejętności trenera, nie chciałbym tego tak nazwać, bo, bo trener Siemieniec ma wielką wiedzę, wielkie umiejętności, no ale przy tych zmianach i za każdym razem to jest tak przewidywalne, że tego nawet można, tak jak czytanki, się, się nauczyć na pamięć w przedszkolu, tak jak i przeciwnicy mogą się nauczyć zmian. Siemie... Już tak, przychodzi do nas przeciwnik, powiedzmy Lechia Gdańsk, wie, aha, Siemieniec? No dobra, sześćdziesiąta minuta, dwie zmiany zmieni wahadłowych, pogrzebie tam w środku pola, dobra, dziękuję, może wprowadzi Fadigę, no to będziemy mieli wtedy plus, bo gramy jedenaście na dziesięć. No i
ja słyszałem inną z kolei tezę, czytałem nawet w komentarzach, że w przypadku Jagiellonii tam musi coś być brane na tej ławce albo pite z bidonów na, na ławce, bo ci, którzy wchodzą, nawet jeśli to jest Taras Romańczuk, to ponoć nie dają takiej zmiany, jak daliby, gdyby weszli od początku.
żeby pili ducha puszczy, to chociaż fantazja by ponosiła, a tutaj nawet brak fantazji, tak.
No.
Ale nie, nie chcę jakby się pastwić też, bo ja nie jestem osobą, która będzie...
Znaczy, dziś jest, dziś jest pierwszego kwietnia, to jest pora na żarty. No.
Tak, nie jestem osobą przede wszystkim, która pastwić się będzie nad zawodnikami, którzy w moim odczuciu i tak zrobili coś ponad stan. Dla mnie trener Siemieniec i, i ten zespół, czy ci ludzie, którzy zdobyli Mistrzostwo Polski, którzy tak daleko doszli w europejskich rozgrywkach, niektórzy śmieją, że trzeciej kategorii, ale jednak to, to, to już czapki z głów i, i może nie obronią Mistrzostwa Polski, może ta przygoda z europejskimi pucharami zakończy się już po, po spotkaniu, po tym dwumeczu z Betisem, no ale i tak chwała im za to, ja nie mam zamiaru tam wieszać psów. My przede wszystkim sami sobie kibice, a przede wszystkim ci kibice, którzy są z tym zespołem od krótkiego czasu, Wywindowali poprzeczkę, jakby nie rozumiejąc, na czym tak naprawdę klub stoi, na czym klub stał jeszcze chwilę wcześniej, bo rok wcześniej, a teraz próbują na siłę pokazywać, o jacy wy jesteście beznadziejni, remis z tym zespołem, przegrana z tym, jakby świat się na tym kończył.
No właśnie, bo proszę Państwa, nie wiem, czy starsi kibice o tym pamiętają, na pewno ci młodzi, ci młodsi stażem, jak mówił Kamil, niekoniecznie, ale Jagiellonia to nie jest Barcelona, która zdobywa tych tytułów, finałów i mistrzostw na potęgę. Ciągle jeszcze warto pamiętać, że są, kiedy gramy w europejskich pucharach, to czasami jedna formacja, czasami nawet jeden zawodnik jest wart więcej niż cała nasza drużyna w, w sumie razem wzięta, bo tyle mniej więcej kosztuje gwiazda z Ligi Hiszpańskiej, Ligi Belgijskiej, Ligi, Ligi Angielskiej, z tych najlepszych ekip, Ligi Francuskiej chociażby. I to, że gramy w tej chwili z takimi potęgami, to okej, rzeczywiście nie klękajcie narody, nie, nie łapmy Pana Boga za nogi, ale to jest wynik ponad stan. Tak samo jak również i to, że Jagiellonii bardzo długo udawało się łączyć trzy poziomy na trzech różnych miejscach i to, że obecne pełne wynagrodzenie Jagiellonii, wszystkich piłkarzy Jagiellonii razem wziętych, to jest gdzieś chyba połowa tego, co Czurlinow zarabiał w normalnej lidze, kiedy mu się płaciło w lidze angielskiej, tam gdzie grał.
Ja tylko przypomnę jedną rzecz, że ktoś by, bo też tak się zdarza, że nie mają ambicji, nie mają woli walki, charakteru. Nie można, można tak powiedzieć o ludziach, którzy mają coś zapłacone z góry. Tutaj prezes, Rada Nadzorcza, pan Deptuła, wszyscy po kolei mówią jednym głosem. W Jagiellonii y, zawodnicy nie zarabiają kokosów, ale te tak zwane kokosy mogą podnieść z boiska, czyli każdy wynik, każde zwycięstwo, każde wyszarpane punkty to są premie dla zawodników, pieniądze dla zawodników, oni podnoszą to z boiska.
Dokładnie.
Dlatego też jak ktoś mówi, że o, nie chciało im się, bo i tak mają zapłacone, no to jest w grubym błędzie, bo, bo to, to, to jest sytuacja, w której zawodnik nie ma płaconego, mam stałe i tyle, koniec, tylko jest to zależne od wyników sportowych, od aspektu sportowego, a tutaj jeżeli chodzi o to, to właśnie liczymy na wygrane, czy tam spotkania zremisowane.
No i dokładnie sprawa następna. To jest pierwszy albo może drugi rok z rzędu, gdzie Jagiellonia rzeczywiście jest do przodu, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, ponieważ do tej pory to był, jak to złośliwie powiedział jeden z moich znajomych dziennikarzy, to był klub z segregatorem, którego cała wartość sprowadzała się nie do konta, nie do wartości, tylko do, do, warto, do wartości dokumentów segregat-, w segregatorze. W przypadku Jagiellonii, Jagiellonia na tą chwilę zarobiła pieniądze, zarobiła je na boisku, zarobiła je nie w żaden inny sposób, tylko właśnie na boisku rywalizacją. I to jest też pierwsza sytuacja, kiedy w tym klubie faktycznie te pieniądze gdzieś tam są. Czy one zostaną wydane mądrze, czy głupio, to będziemy oceniali dopiero decydentów za jakiś czas. Ale na tą chwilę trzeba docenić i bić brawo zarówno dla Masłowskiego, jak i dla udziałowców, dla Strzałkowskiego, dla pozostałych, że te pieniądze zostały zarobione i stworzony został taki skład. A przede wszystkim dla Adriana Siemieńca, nawet jeżeli, powtórzę, czasami są, mamy powody do żartu, żeby sobie pośmiać się na temat zmian i sytuacji, których dokonuje, bo nikt, przepraszam, nie jest idealny.
I kolejna kwestia, że też Trener Siemieniec ma tych zawodników, zawodników na treningach, wie jak oni wyglądają, on doskonale wie o ich mikrourazach, o ich formie. Jeżeli decyduje się na takie, a nie inne zmiany, no to też ma do tego jakieś powody i, i, i jakby ogólnie bazuje te zmiany, ustawia na podstawie tego, co widzi na treningach, a często też jest tak, my, to się mówi w, w świecie piłkarskim, że zawodnik jest treningowy, w cudzysłowie tam robi naprawdę cuda, jest świetny, ma świetny przegląd pola, gdzieś tam świetnie zagrywa, strzela, przychodzi do meczu i się spala.
Świetny wynik,
I, i też my nie oczekujmy od zawodników w dużej mierze, którzy przyszli do nas za darmo na odbudowanie, gdzieś tam za grosze, że oni będą, wszyscy będą a, a, Afimico Pululu, Jesus Imaz, choć Jesusowi też już czasami nie, wy, nie wychodzi i zresztą jak każdemu, no.
że od razu... Znaczy no, każdemu ma prawo nie wyjść, tym bardziej, że jeżeli yy, możliwości Jagiellonii, mimo tego, że ma drużyna rezerw w trzeciej lidze, wcale nie są aż tak wielkie, bo ostatnio Jagiellonia grała z kilkoma zawodnikami, którzy przewijali się, byli na zgrupowaniu z Jagiellonią w Turcji, którzy się przewijali i dostali, przepraszam, w łeb zero cztery. Ja wiem, że w czternastej minucie była czerwona kartka dla Presleya Pululu. Zdaję sobie z tego sprawę, ale ja oglądałem ten mecz, obejrzałem go w całości. <clears throat> Potraktuję to jako formę pokuty na Wielki Post, bo tam naprawdę nie bardzo było czego oglądać.
To znaczy jeszcze ja powiem tak, jeśli jeszcze chodzi o, o meczy, jak już mówimy o rezerwach, o mecz ze Skierniewicami, dobra, okej, czerwona kartka, wiadomo, stało się, stało się, ale ja, ja akurat miałem <laughs> okazję, przyjemność to nie, e, wspólnie z ojcem oglądać, tak trochę przypadkiem, e, derby Łomża, e, Jagiellonia dwa, no to te, ten poziom tych rozgrywek no jest mizerny, tam nie ma z czego wyciągać, nie ma, nie ma skąd, skąd brać, jeżeli tam jest jeden młodzieżowy zawodnik, którego można w jakiśkolwiek sposób chociaż trochę próbować przymierzać do kadry, w tym momencie to jest, to jest wszystko.
A, zło, derby Łomży, tak. Jest dużo...
Jagiellonia w rezerwach nie ma, nie ma ludzi wybitnych, nie ma ludzi gotowych do gry na poziomie ekstraklasowym, nie ma ludzi, a tym bardziej nie ma ludzi gotowych do tego, żeby wejść z marszu i zrobić coś takiego jak na przykład Oskar Pietuszewski, że gdzieś tam pojawi się i może być przebłysk, gdzie wiadomo, że Oskarowi mnóstwo brakuje, a więcej takich ludzi tam za bardzo nie ma.
Do, dokładnie tak. Ten, tak jak powiedziałem, nie ma z czego wziąć. Jeżeli chodzi o U dziewiętnaście, bo C L J też miałem okazję oglądać chyba dwa tygodnie z kolei, jak ona inaugurowała te swoje rozgrywki. Tam też za bardzo nie ma na czym oka zawiesić. Tam są, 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 jest zespół, ten zespół gra jako zespół, powtórzę, bo cele, celem nie jest zbudowanie zespołu C L J do dziewiętnastu, żeby Jagiellonia zdobyła kolejnego mistrza w młodzieżach. Chodzi o wychowanie zawodników do seniorów, którzy mogliby wchodzić. Ale tam również nie ma zawodników, którzy by wybijali się do tego stopnia, że należałoby na nich skoncentrować się, sfokusować, powiedzieć tak, to jest przyszłość. Akademia Piłkarska Jagiellonii jest w tej chwili taka, jaka jest. Być może w młodszych rocznikach, a na pewno w tych młodszych rocznikach może coś się pojawi, bo tam jest wielu fajnych zawodników. Natomiast w tym najbliższym czasie nie spodziewajmy się, że dopłynie nam Świeża krew z gatunku wybitni, fantastyczni, o których bije się, bije się Europa, czy bije się cały świat.
I też jeżeli chodzi o te najmłodsze roczniki, no to Jagiellonia sama ich nie szkoli. To są zawodnicy szkoleni w całym województwie, w różnych częściach Polski, ściągani tutaj do Białegostoku, do Jagiellonii i dopiero wtedy przejmowani przez trenerów tutaj Białostockiej Akademii, ale to też nie są zawodnicy wychowani prze, przez bezpośrednio klub.
No dokładnie tak. Tak jest.
Jeszcze nie jesteśmy na takim poziomie, żeby, żeby szkolić dobrej jakości zawodników, ale już jakby kończąc ten wątek gdzieś tam Lechii i tego wyniku, no to w polskiej ekstraklasie dzieją się kolejki cudów. Tutaj ta kolejka cudów praktycznie też cała się zamknęła, bo można powiedzieć, że Lech przegrywając we Wrocławiu to też do tego grona dołączył.
No właśnie była.
A Raków Częstochowa, jestem święcie przekonany, gdyby nie wyciągnięcie pomocnej dłoni przez zawodników Zagłębia Lubin w sensie czerwonej kartki we wczorajszym meczu, bo mecz był w poniedziałek, no to Raków by tego spotkania w Lubinie nie wygrał, bo wręcz jest, też trochę byłem w szoku, bo oglądałem, oglądając pierwszą połowę, Zagłębie było zespołem lepszym, zdeterminowanym. Zagłębie było zespołem, który w pierwsze dwadzieścia minut stworzył sobie może więcej sytuacji takich nie tyle, że stuprocentowych klarownych, ale dobrych okazji i miłych dla oka, niż przez całą tą część rundy wiosennej do, do, do meczu z Rakowem Częstochowa.
Natomiast to, co, na co warto zwrócić uwagę, to i to coś, co nam z kolei w nam, Jagiellonii wyszło w Gdańsku, a wyszło, bo nie tylko by nie było tak, że nic nie wychodziło, to jest, przepraszam, powiem to dos-, dosyć jasno, świetna oprawa, jeśli chodzi o kibiców. Kolejna oprawa, jeśli na wyjazd, to tylko z tobą, dobrze pamiętam? Jeśli, czy, jeśli wyjeżdżam, to tylko z tobą? Nie pamiętam dokładnie hasła, ale to było nawiązanie do piosenki.
Tak.
Natomiast sama oprawa i sam sposób prezentacji na wyjeździe, yy, przypomnę, na w obcym stadionie, stworzenie fajnej oprawy, pokazanie tego i naprawdę ciągły doping, który słychać było w, w telewizji, jak oglo-, jak się mecz oglądało, to jest rzadkość i za to szacun dla kibiców, bo zrobili to naprawdę w sportowej atmosferze. Ja nie słyszałem o żadnych awanturach, które gdzieś tam miały się dziać, nawet jeżeli ktoś miałby gdzieś donosić, to jakiś, jak, jakichś żadnych historii nie działo.
No, ja nie.
Pojechały dwa pociągi, jeśli dobrze pamiętam.
Dwa pociągi specjalne, blisko tysiąc siedemset osób i jeżeli chodzi też o rzadkość, nierzadkość, to nie jest tak, że to jest rzadkość na polski.
W sensie rzadkość, mówię po, ogólnie o wydarzeniach, że jedzie tak duża grupa ludzi.
Nie, już teraz też jakby można powiedzieć, że jeżeli chodzi o Jagiellonię, no to jest coś, coś jakby może nie tyle nowego, gdzie już, bo my już w tym sezonie, w tym roku już wielokrotnie, czy w Polsce, czy w Europie byliśmy w dużych liczbach, w liczbach w około tysiąc, ponad tysiąc i to jest, to jest fakt.
Nie?
Natomiast y, też tak, ale no ja też mówię o oprawie, bo, bo też niejednokrotnie tam gdzieś te oprawy różne się pojawiały i nie tylko jeżeli mówimy o Jagiellonii, ale ogólnie, bo w tej kolejce Jagiellonia nie pojechała w najliczniejszej liczbie na wyjazd.
Mówię o oprawie. O.
bo najliczniejszą ekipą wyjazdową w tej kolejce był Lech Poznań, który pojechał do Wrocławia w trzy tysiące czterysta osób. Zrobił tam też świetną, ogromną oprawę. trzy tysiące czterysta osób to jest razy dwa tego, co nas było w Gdańsku. Jeszcze co więcej powiem, że Lech Poznań e, zamknął zapisy, na, wyprzedał full biletów na kilka czy tam kilkanaście dni przed meczem. Dlatego też no, no nie byliśmy najlepsi, a prawda jest taka, że wiele w Polsce wiele z ekip jest ograniczana ze względu na wielkości sektorów gości.
Tak, to prawda.
I tutaj to jest fakt, nam do Niemiec, do, do niemieckich kibiców, jeżeli chodzi o ilości wyjazdowe, to brakuje dużo, ale też przechodząc płynnie do innego tematu już powiem, że no, mamy najprostszy przykład w pierwszej lidze z tego sezonu, gdzie Wisła Kraków na mecz z Ruchem Chorzów na Stadionie Śląskim, gdzie miała w cudzysłowie nieograniczoną ilość biletów, pojechała w blisko dwadzieścia tysięcy osób.
No.
Czyli i ja wiem, że Kraków i Chorzów dzieli, dzieli tam około stu do stu dwudziestu kilometrów, no ale sam fakt tam około dwudziestu tysięcy ludzi na wyjeździe, no to już jest naprawdę warte podkreślenia.
No to bardzo blisko.
Podobną rzecz zrobił zresztą na Stadionie Śląskim w Chorzowie również Widzew. Jeżeli chodzi o polskie te ekipy, no to wiele ma, wiele ekip ma inklinację do tego, by jeździć w dużo większych liczbach. Zresztą tak jak na przykład są wyjazdy, że Lech Poznań, Legia Warszawa, czyli te takie ekipy, które jeżdżą najlepiej w Polsce, czy, czy Ruch Chorzów, to niejednokrotnie nawet nie otwierają zapisów. Nie ma otwartych zapisów wyjazdowych, bo powiedzmy sektor gości mieści osiemset miejsc i tam są zapisane tylko te osoby, które jeżdżą najczęściej na wyjazdy, grupy kibiców jak czy ultrasi, czy stowarzyszenie kibiców, czy fankluby i to wszystko rozchodzi się w zamkniętej sprzedaży. Poboczni ludzie nawet nie mają możliwości do tego, żeby pojechać. I też mam na przykład dobry przykład taki jakby ekipy niezaprzyjaźnionej z tym Ruchem Chorzów, o którym mówimy, że na Śląski Stadion przyjeżdżała Widzew czy Wisła, to Legia Warszawa, która dostała cztery tysiące biletów nie teraz do Chorzowa, bo nie wiem ile na puchar dostali, czy dostali, tak naprawdę się tym nie, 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 jakby nie interesowałem, bo pucharowy mecz grają w środę z Ruchem, ale w tamtym sezonie, zanim Ruch spadł, to Legia pojechała do Chorzowa w cztery tysiące osób, bo tyle biletów dostała i też nie prowadziła otwartej sprzedaży.
Chorzowa. Okej, a wracając do meczu, o spotkaniu y, Superpucharu, jak się umówiliśmy, tylko przemkniemy, bo dzisiaj, czyli we wtorek, kiedy to nagrywamy, kibice urządzają pożegnanie dla, dla wyjeżdżających, wyjeżdżającej ekipy. Tutaj w Białymstoku na rynku Kościuszki, czy na, na Elewatorskiej, przepraszam, na bazie treningu.
Nie, to na Elewatorskiej, w, ba- w bazie treningowej dzisiaj, jak to, jak to nagrywamy właśnie, no to się to, to spotkanie odbywa, piłkarze wyjeżdżają do Warszawy, gdzie jutro zagrają ten mecz Super Pucharu.
Właśnie. Taki on super, jak i puchar. I na te, na, i
Tak, gdzieś widziałem dzisiaj, dzisiaj akurat mm, chyba znajomy albo brat, bo to na takiej grupce, na której tam rozmawiamy, Wrzucił właśnie wyjaśnienie z Wikipedii czy z czegoś, dlaczego, dlaczego Superpuchar Polski. Czym się różni Superpuchar Polski od Pucharu Polski? Superpuchar Polski różni się od Pucharu Polski tym, że jest super. <laughs> I to taki żart pierwszokwietniowy idealny.
<laughs> Idea, ide, idealny ten mecz w ogóle powinien być pierwszego kwietnia, ponieważ, ponieważ to byłaby idealna data na nagranie tego spotkania, biorąc pod uwagę, co się działo.
Tak. Dokładnie, ja, ja...
P Z P N podjął właśnie decyzję, takie a propos innej beczki, że już na sztywno wpisuje, kiedy będzie się odbywał mecz Superpucharu. Tam powinna być jeszcze gwiazdka pod tytułem, że działacze P Z P N-u mają czas.
Ale, ale jeszcze ja, ja też powiem jedną rzecz inną, niezwiązaną z Prima Aprilis, nie jest to żart pierwszokwietniowy, choć można się z tego śmiać i to tak aż ponad stan, bo dzi, dzi, to znaczy ja już to wcześniej czytałem, ale dzisiaj jakby też ktoś to też wstawił i to się przewija, że prezes Kulesza tak ustalał datę puchar, superpucharu, że tak jakby on nie miał z tym nic wspólnego z ustalaniem daty.
Chyba żeby nie. O.
Podobno datę ustalili między sobą prezes Królewski i prezes Deptuła. Ustawiona została na drugiego kwietnia. Prezes od niechcenia jakby to, yy, oczywiście prezes Kulesza to zaakceptował, machnął, zapominając o jednej rzeczy, że go w tym dniu nie będzie w, w Warszawie, nie będzie miał możliwości bycia na Superpucharze. Także ranga wydarzenia na bogato.
Level Master.
Ta, level master. Można byłoby powiedzieć, że w tym całym Superpucharze zawodnicy mogliby sobie pobiegać. Mecz chyba jednak jest w telewizji na T V cztery, jak...
Nie, na sup, chyba w Polsacie.
Albo, albo no w każdym razie gdzieś tam gdzieś jakąś reklamę widziałem, może po prostu T V cztery.
W Polsce, chyba w, chyba w Polsacie. Z tego wydaje mi się, że w Polsacie jest.
Tak, ale gdzieś tam jest jednak mecz w telewizji ostatecznie, więc można byłoby to puścić w godzinach kabaretowych i też byłoby dobrze.
No, w środę kabarety chyba nie chodzą, a ostatnio w Wielkim Poście są gorzkie żale i to by nawet pasowało. A teraz wróćmy do tematu, bo w niedzielę gramy z Piastem.
Tak, w niedzielę z Piastem i akurat jest to jeden z, no, tak. Spotkanie od wielu, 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 wielu miesięcy, na którym nie będę, bo akurat my otwieramy obiekt w Krynkach, gramy tam charytatywnie dla Kasi. Ja przypominam po raz kolejny przy okazji o tym, że można zbiórkę Kasi wspierać, można dorzucić coś od siebie na zrzutce.
Proszę też od razu, zajrzyjcie Państwo do opisu, tam jest, umieścimy link do zrzutki, umieścimy też link do zrzutki, jeżeli chodzi o materiał dzisiejszy tutaj dotyczący tekstowy, więc jeżeli ktoś z Państwa na YouTubie tego nie znajdzie, to aktywny link umieścimy też w tekście na stronie, na portalu D D B dwadzieścia cztery.
Link do zrzutki. Tak, i teraz jeżeli chodzi o ten Piast, no Piast jest w jakimś tam dołku, kryzysie, jest jakoś tam troszeczkę,
Wypisz, wymaluj jak my podobno.
tak, troszeczkę, troszeczkę zagubiony, gdzieś wiedzą, że trener Aleksander Vuković już nie będzie trenerem po sezonie, ale do końca sezonu jednak tam jeszcze będzie z nimi współdział.
Właśnie. Ale okoliczności tego odejścia trenera Vukovicia są takie dosyć nietypowe.
To ogólnie dużo rzeczy tam jest nie tak jak trzeba, bo przecież piłkarz kluczowy odesłany w ogóle do rezerw, zawieszony bez możliwości gry.
Do rezerw.
No to nie są ciekawe i fajne sprawy, nie są rzeczy, które powinny się dziać w normalnie zorganizowanym klubie. Gdzieś ten Piast nie punktuje, dał się ostatnio ograć teraz Widzewowi, tak, Widzewowi, Widzew, Widzew się przełamał z nowym trenerem, z nową myślą chorwacką, można powiedzieć.
Tak, Widzewowi. Ale pojechałeś, że myślą. <laughs> No dobra, niech będzie, że myślą.
Tak, także, także można powiedzieć, że gdzieś ten Piast idzie w dół, ale no, przykład Lechii pokazał, przykład Stali Mielec wcześniej nam pokazał, że te zespoły, które mają problemy, lubią się przełamywać na Jagiellonii. Natomiast Jagiellonia nie lubi w swojej twierdzy oddawać punktów i tutaj jest jakby główny punkt zaczepienia do tego wszystkiego.
Przypomnijmy, że Jagiellonia ostatni raz punkt oddała z meczu z Cracovią. To było w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Gdzie byliśmy w najgorszym dla siebie okresie w tym całym sezonie między Ajaxem a Bodo Glimt.
Tak, a teraz nie jesteśmy wcale w takim najgorszym momencie i jest nadzieja, że u siebie zagramy. I znowu, oczekiwania, czy powinniśmy oczekiwać meczu pięknego, meczu super, czy generalnie jeżeli będzie tak, jak na przykład było to z wymęczone jeden czy dwa zero, to już powinniśmy rozdzierać szaty nad Betisem. Wydaje mi się, że chyba bardzo ważnym meczem, poza tym, że ten mecz z Piastem jest bardzo istotny, to jest też mecz, który później w czwartek gramy z Hiszpanii.
To znaczy ja powiem tak, jeżeli my chcemy grać w tym sezonie o Mistrzostwo Polski, nie mamy prawa już się potknąć w lidze. Limit potknięć po tym meczu w Gdańsku już się wyczerpał, Raków ma cztery punkty przewagi i nawet jeżeli będziemy dalej tracić punkty, to nawet zwycięstwo w Częstochowie nam nic nie da, bo te cztery punkty przewagi to jednak już jest jakiś zapas, patrząc, że do końca zostało osiem kolejek?
Mhm. Tak, osiem.
Chyba osiem. No to, to ja wiem i to rozumiem, że to jest ekstraklasa i tak, i tak dalej.
Osiem kolejek.
Gdzieś jeszcze Raków chyba ma spotkanie z Pogonią Szczecin i, i
Znaczy Raków ma jeszcze gdzie się potknąć, bo jeżeli zgodnie z tym twoją tezą gubi, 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 gra z dołami, gubi się z dołami tabeli, to on, to on ma z kim, z kim je gubić.
no to gra z, do, z dołami, tak, ja, ja wiem. Z... Oczywiście i teraz te zespoły takie jak Śląsk Wrocław czy Lechia Gdańsk, no z Lechią Raków, Raków już grał dwukrotnie, ale ze Śląskiem Wrocław jeszcze nie grał dwukrotnie. To są zespoły, które będą gryzły trawę, bo, bo spadek z ekstraklasy może się skończyć dla nich fatalnie w niektórych przypadkach.
A Raków, a Raków z dołami nie, nie umie za bardzo grywać, bo czego dowodziło chociażby teraz wiosenne spotkanie ze Stalą, gdzie on te punkty zgubił, tak jak i my chyba.
Tak, ale i właśnie mówię, ten, wczor- ten poniedziałkowy czy wczorajszy mecz, bo, bo nie wiem, czy ten materiał zostanie opublikowany dzisiaj czy jutro, natomiast nagrywamy go we wtorek, to poniedziałkowy mecz Rakowa w Lubinie, To nie był spacerek, to nie była przeprawa.
O nie.
Ja wiem, że to było dwa zero, okej, wynik fajnie poszedł w świat, czyste konto, ale tam też było mnóstwo szczęścia na początku, dużo, dużo takiej właśnie, e, powiedzmy tej typowo papszunowej gry, e, trudnej, ciemiężnej, topornej, ale punktowej.
Tak.
I też wielu mówi, że narzeka, że Papszun to, Papszun tamto. No dobrze, a to ja zadam takie jedno pytanie. Jak y, y, najlepszą Chelsea Londyn zbudował Mourinho? Ciemiężną, autobusową, trudną, grającą z kontry i, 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 też, i też osiągał wyniki.
No to nie... To, to prawda, chociaż powiem ci, że ja podziwiam, że ty obejrzałeś ten mecz, bo ja nie byłem w stanie. Próbowałem, próbowałem go oglądać i poddałem się.
To, to, zna, to znaczy, to powiem tak, w pierwszą, pierwszą połowę oglądałem całą, drugą to już pół na pół podzieląc z kąpielą dzieci, więc, więc można powiedzieć, że na bramki się załapałem akurat na końcówkę, ale tak
Aha. Ja się poddałem, ja się poddałem po początkach pierwszej połowy, poczułem się zniechęcony oglądaniem tego meczu. Stwierdziłem, że ponieważ nie kibicuję żadnej z ekip, to nie ma powodu, żebym się męczył.
mnie często, mnie często mecze Ekstraklasy oglądając, bo oglądam dużo tych spotkań Ekstraklasy, gdzieś tam w mniejszym, większym wymiarze czasowym, z większą, mniejszą wagą, strasznie mnie męczą spotkania, w których y, są puste trybuny, jest ta taka otoczka wokół meczu naprawdę bardzo słaba, a tak było właśnie w Lubinie, bo
W Lubinie, w Lubinie byłem na stadionie kilkakrotnie i tam ten stadion, nie pamiętam kiedy ostatni raz był w pełni zapełniony.
on by w, peł-, w pełni był zapełniony tylko raz w całej swojej historii i było to podczas spotkania z Lechem Poznań, z Lechem, który wykupił tam blisko pięć tysięcy biletów.
Natomiast, natomiast sam stadion, sam stadion jest taki lekko przygnębiający, wieje tam, wiem, że tam jest, znaczy ile razy ja tam byłem, zawsze wiało i, i było zimno i padał deszcz, więc prawdopodobnie Dolny Śląsk mnie nie lubi.
To
A byłem tam chyba z trzy czy cztery razy, dwa razy zawodowo, bo sędziowałem gdzieś w okolicach jako sędzia futsalu, a dwa, a dwa razy wybrałem się z Jagiellonią jako dziennikarz. Za każdym razem było także o Matko Boska.
tak, on jest wystawiony, o, to jest ładny obiekt. Mi się na przykład, jeżeli chodzi o samą kubaturę obiektu i tak dalej, to jest taki obiekt na polskie realia naprawdę skrojony.
To jest ładne, ja nie mówię, że nie. To prawda.
Tylko że tak, samo to otoczenie wokół stadionu wystawiony w środku pola, można powiedzieć.
On jest w pośrodku niczego, dokładnie.
Tak, wy, wy, wywiezieni, ale już jakby do brzegu.
No właśnie, spojrzał na nas nasz kamerzysta wymownie, że zaczynamy gadać od rzeczy.
Ten, ten, ten mecz, ten mecz, ten mecz akurat yy, Zagłębia Lubin z Rakowem yy, pokazywał to, jak trzeba grać, żeby zdobyć Mistrzostwo Polski w tym sezonie. Czyli nie, nie, nie.
A już myślałem, że powiesz, jak trzeba grać, żeby kibice nie przyszli.
Nie, topor, <laughs> to też topornie, ciemiężnie, z trudami naprawdę, ale ta ekipa Papszuna idzie do przodu, powolutku się posuwa i, i ta przewaga czterech punktów nad Lechem i Jagiellonią, które próbują grać ładnie piłką, zaczyna się robić coraz większa.
Teraz pada tradycyjne pytanie, to czego się spodziewasz?
Nie no, uważam, że jednak mimo wszystko gdzieś ta z tyłu myśl z tyłu głowy Jagiellonii i to podejście mentalne takie typowo i po tym, co się stało z Lechią Gdańsk, że nie można nikogo lekceważyć, wiedząc, że Przyjedzie Piast, który też jest w dołku, też będzie chciał się odkuć. No tutaj u nas jest chęć odkucia, bo ten superpuchar w moim odczuciu już żadnym odkuciem nie będzie. Czy my go, czy my go wygramy, czy go przegramy, to jakby aż, aż tak dużego znaczenia może nie będzie miało.
Wygramy czy przegramy, to
Oczywiście piłkarze by mieli z tyłu głowy, że kurczę, przegraliśmy z pierwszoligowcem i to pierwszoligowcem, który będzie pozbawiony swojej największej gwiazdy, bo jeszcze przychodzę do meczu z Wisłą, to Rodado nie zagra, a to jest... Rodado nie zagra, bo w meczu z M K S-em Klucz, nie, nie z Klucz, Kluczbork? Dobrze mówię, z Kotwicą Kołobrzeg, w ostatnim Kluczbork gra dużo niżej.
z kotwicą go.
Już teraz z Kotwicą Kołobrzeg Wis-, Wisła grała, wygryła, wygrała ten mecz dwa jeden, ale okupione to było kontuzją barku Rodado.
A to, a to tego akurat nie wiedziałem.
Tak, tak, spadł na bark, gdzieś tam mocno coś się stało, ma mieć ponad tydzień, minimum ponad tydzień przerwy.
Czyli mówiąc inaczej, potraktuję, niech to, życzmy Jagiellonii, żeby oni, im się nic nie stało w tym meczu, bo to jest najlepsze, czego możemy im życzyć i żeby wyszli zdrowi i niespecjalnie zmęczeni, ponieważ w niedzielę jest bardzo ważne spotkanie, jak powiedziałem, z Piastem.
W samo południe.
A, a ja się to, czego się niestety boję, bo jak on się nie boi, to ja się boję. Któryś z nas musi się zawsze bać.
Za każdym razem jak się ty bałeś, ja się nie bałem, to wygrywali, więc niech tak zostanie.
No więc dobrze, więc ja się będę bał, on się nie boi i zobaczymy, który z nas miał rację. A za y, rozmowę dziękuję Przemysław Sarosiek i Kamil Jackiewicz, Wszystko o Podlaskiej Okręgówce, który za chwilę będzie nagrywał to, co najciekawsze, czyli co się dzieje w Podlaskiej Okręgówce.
Dokładnie tak.
Dziękujemy.